Gratulacje przede wszystkim dla Odry, dla trenera za zwycięstwo. Wydaje mi się, że wygrała drużyna dzisiaj zdecydowanie lepsza. Myślę, że pokazała to na boisku raz, że która chciała, była bardziej zdeterminowana i bardziej wygrać. Dwa, przede wszystkim lepiej dysponowana motorycznie i tutaj mieliśmy duży problem. Mocny pressing, agresywna gra, gra na kontakt, nie mogliśmy sobie z tym poradzić, ciężko było nam zorganizować jakąś akcję. W przebiegu całego spotkania na pewno bezwzględnie zasłużone zwycięstwo Odry. Można by tylko gdybać gdyby, jakieś tam, nie wiem, czy szczęście, czy nieszczęście. Nie przytrafiły się te dwa nieszczęśliwe na początku rzuty wolne. Może byśmy dłużej, że tak powiem, utrzymywali ten wynik bezbramkowy i szukali tej okazji do jakiejś kontry. Gdzieś te wszystkie założenia wzięły w łeb dość szybko, a ciężko było prowadzić wyrównaną grę dzisiaj na Oleskiej. Gratuluję jeszcze raz.
Dziękuję bardzo. Również opinię poproszę trenera Zbigniewa Smółkę.
Dziękuję za gratulacje. No na pewno spotkanie derbowe to są spotkania dziwne, różne i na pewno to nie był dzisiaj łatwy mecz, mimo tego, że bardzo łatwo go ułożyliśmy. No, pięknie wykonany rzut wolny, zakończony fantastyczną bramką. A później już umiejętności indywidualne Damiana. Już w tygodniu mu powiedziałem, że więcej z nim po treningu nie będę zostawał, jak nie strzeli w tym meczu bramki z wolnego. Udało się, kapitalna bramka. Ten chłopak to umie, naprawdę ma bardzo dobre uderzenie z rzutu wolnego. Tak, ja dziękuję moim piłkarzom za przede wszystkim to, co prosiłem, czyli to, co powiedzieliśmy sobie, że tutaj na Oleskiej musimy grać wysoko, musimy grać pressingiem nawet jak trzeba 90 minut, żeby cały czas dążyć do bramki, żeby cały czas być blisko przeciwnika, żeby wykorzystywać to, że przychodzą do nas ludzie, że gramy u siebie w domu i były w tym spotkaniu rzeczy, które mi się bardzo nie podobały, ale jeszcze myślę kilka lat temu bym je komentował i o nich mówił. Natomiast chcę się od tego odciąć, ja jestem od prowadzenia zespołu. Każdy wie, jaki jest wynik. Gratuluję chłopcom, bo włożyli kawał zdrowia w to spotkanie.
Ja mam pytanie do trenera Smółki. Panie Zbyszku, nie było Gawrona, Gancarczyka, a Deja zszedł. Czymś to można tłumaczyć, te zmiany?
Tak, można tłumaczyć. Ja mogę na konferencji również to powiedzieć, bo tłumaczę to 2 razy w tygodniu moim chłopcom. My mamy 20 wyrównanych piłkarzy i ja nie rozmawiam z piłkarzem, którego nie biorę do kadry bądź sadzam na ławce, tylko biorę za to odpowiedzialność. Ostatni i pierwszy jest tak samo ważny. My mamy być drużyną, mamy wyjść, realizować na boisku to, co sobie zakładamy. Przypominam redaktorowi, że nie było jeszcze dzisiaj i Flejterskiego, i nie było jeszcze chyba z 8 zawodników. No, po to się ma 20 w kadrze i
Nie, o to pytam, panie Zbyszku, czy to były jakieś kontuzje po prostu tych zawodników, czy po prostu pan przyrotował składem, o tak?
tak, przyratowałem troszeczkę składem, nie nastawiłem się na grę w piłkę dzisiaj. Dałem inaczej, no był Bartek troszeczkę przeziębiony i Janusz troszeczkę przeziębiony. W tym spotkaniu myślę, że to troszeczkę zaskoczyło, na to liczyłem, drużynę gości i determinacja, tak jak powiedziałem Tomkowi, serce, przywiązanie i miłość do Odry była mi dzisiaj na boisku w jego osobie potrzebna i on to w 100% wykonał, oddał i naprawdę uważam, że czy gra jeden zawodnik, czy gra drugi zawodnik. Na boisku gra Odra, my jesteśmy drużyną i wszyscy musimy o tym pamiętać.